Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ania i zapraszam na przegląd wiadomości. A tak poza tym jeszcze trochę i majówka, jeszcze trochę i wolne, no i może się wyśpię. No ale o czym dzisiaj? Ano o tym, że wszyscy mieli rację i wybory kopertowe to było przegięcie pałki, Andrzej Duda przyjął antidotum albo przywieźli mu lody ekipy Friza. Nie wiem, sprawdzimy. Włochy odkryły, że terminale i wózki sklepowe są brudne. Moja mama odkryła to, jak byłam mała, ale okej. Może nie, że terminale, bo terminali chyba wtedy jeszcze nie było. No ale zapraszam. Onet ujawnia to, co było ujawnione, jednak niepotwierdzone, a co ujawnia? Ano to, że Najwyższa Izba Kontroli dysponuje dowodami i dokumentami wskazującymi na to, że premier oraz jego szef kancelarii mieli świadomość, iż organizacja niedoszłych majowych wyborów kopertowych może być niezgodna z prawem. To jest y, odpowiedzialność przed Trybunałem Stanu za złamanie konstytucji, ale też przed Sądem Powszechnym za przekroczenie uprawnień. Mówi Onetowi sędzia Katarzyna Wesołowska z Budniewek, która przez lata zasiadała w komisjach wyborczych. Swoją drogą, dlaczego jeszcze PiS się e, z nikim nie uporał przez tyle lat, to jest takie zastanawiające, nie? Najwyższa Izba Kontroli dysponuje dowodami, dokumentami stawiającymi w bardzo niekorzystnym świetle e, premiera Mateusza Morawieckiego i jego szefa kancelarii Michała Dworczyka. Chodzi o organizację niedoszłych wyborów kopertowych z maja dwa tysiące dwudziestego, do których przygotowania zostały przeprowadzone pod olbrzymim naciskiem ścisłego kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości i z rażącym naruszeniem prawa, ustalił dziennikarz Onetu Andrzej Gajcy. To mogą być ewentualne zarzuty karne, tak o działaniach Morawieckiego oraz Dworczyka mówi sędzia Katarzyna Wesołowska z Budniewek z Łódzkiego Sądu Okręgowego, która przez lata właśnie była w tych komisjach do kontrolowania procesów wyborczych. Nie ulega wątpliwości, że jeśli premier i jego szef kancelarii mieli opinie prawne mówiące o tym, że organizacja tak zwanych wyborów kopertowych jest niezgodna z prawem, a mimo to Mateusz Morawiecki wydał Poczcie Polskiej polecenie ich przygotowania, to można uznać, że mógł przekroczyć swoje uprawnienia. Tym samym mógł dopuścić się przestępstwa z artykułu dwieście trzydziestego pierwszego Kodeksu Karnego, wskazuje sędzia. Jak przypomina wyrok mówiący wprost o tym, że premier złamał prawo, polecając Poczcie przygotowania do wyborów w połowie września, wydał już Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie. Czy premier Morawiecki i minister Dworczyk za opisane przez one działania mogą odpowiedzieć przed Trybunałem Stanu? No Katarzyna Wesołowska z Budniewek przyznaje, nie jest zwolenniczką tej instytucji. Trybunał Stanu działa w jakimś stopniu na zasadzie polityczna ręka rękę myje. Przecież aby kogokolwiek przed nim postawić, potrzeba aż trzy piąte głosów w Sejmie, a to niemal niemożliwe.
Poza tym daje ogromne fory tym, którzy akurat dysponują większością. W mojej ocenie wszyscy urzędnicy, może poza prezydentem i premierem, powinni odpowiadać przed sądami powszechnymi, dodaje. Zdaniem sędzi opisane przez Onet okoliczności pilnego zamawiania przez kancelarię premiera dodatkowych opinii prawnych po tym, gdy jasne stało się, że wybory kopertowe się nie odbędą, to szukanie parasola ochronnego. Premier y, nie miał żadnej podstawy prawnej, by dopuścić do zarządzania takich wyborów, co wprost wynika z uzasadnienia W S A. Nie miał też prawa polecać Poczcie Polskiej ich przygotowania, a to, że gorączkowo zamawiał dodatkowe opinie prawne, które mogłyby jego działania uzasadnić, świadczy tylko o tym, że pilnie próbował znaleźć podkładkę dla swoich działań. Ale cóż, mleko się rozlało i prędzej czy później ktoś za to powinien odpowiedzieć, kwituje sędzia Wesołowska z Budniewek. Ewentualna odpowiedzialność karna za przekroczenie uprawnień przez urzędnika państwowego upływa po piętnastu latach. Warunkiem jest wszczęcie tej sprawy postępowania w ciągu pięciu lat od zaistnienia złamania prawa. Chciałam tylko powiedzieć, że miło było poznać panią sędzię. Myślę jednak, że czeka ją teraz jakaś zsyłka do najmniejszej miejscowości w Polsce albo jakaś izba dyscyplinarna czy trybunał. Napiszcie, gdzie widzicie panią sędzię za pięć lat. Odważna, nie powiem. Ale uwaga! Niewiarygodna informacja obiegła media. Do Andrzeja Dudy podjechały lodówki. I ja w pierwszej kolejności pomyślałam, że to pewnie lody ekipy Friza, bo teraz takie modne, a prezydent udziela się na niektórych e, kanałach i u niektórych twórców na YouTube, tych młodych, znanych, to może sobie ogarnął od kogoś jakieś zamówienie. No ale nie, pan Andrzej Duda, ten sam, co nam kobietom dał zniżki na podpaski, potwierdził, że się zaszczepi. Tak powiedział Fakt. Dokładnie fakt kropka p l. Andrzej Duda poinformował, że wraz z żoną zaantidotumuje się w poniedziałek, jednak czy prezydent tak samo jak inni obywatele musiał odwiedzić punkt antidotumowania? Do Pałacu Prezydenckiego przyjechał w godzinach popołudniowych ambulans, z którego wysiadły dwie kobiety z lodówkami przypominającymi te, w którym przetrzymuje się lody Friza. Nie żartuję, <laughs> te, te, które przytrzymuje się szczepionki. Prezydent Andrzej Duda był pytany w piątek w Polsat News, czy się zaantidotumuje. Odpowiedział, że na razie tylko zare- się zarejestrował, bo wypadał dzień rejestracji jego rocznika, czyli siedemdziesiąty drugi. Żona również się dziś zarejestrowała i mamy z- być zaszczepieni w poniedziałek, czyli ten, co już był. Andrzejowi Dudzie została zaproponowana szczepionka firmy Moderną. Jak wynika z informacji, które otrzymaliśmy z kancelarii premiera, prezydent miał w poniedziałek szczepienie w godzinach popołudniowych. Oko kamery nie zarejestrowało jednak, aby prezydent wyruszył do punktu szczepień. Zamiast tego na terenie Pałacu Prezydenckiego pojawił się bus, z którego wysiadły dwie kobiety niosące małe, przenośne lodówki. Antidotumy na Maurycego, aby zachować swoją funkcjonalność, muszą być przetrzymywane w niskiej temperaturze. Do tego celu używa się podobnych lodówek, jakie pojawiły się w siedzibie prezydenta. Jak poinformował Michał Dworczyk, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów oraz pełnomocnik rządu do spraw Antidotumowania dopiero w czwartek. czwartego maja ruszy re- rejestracja przedsiębiorców, którzy chcą się zaantidotumować i swoich pracowników w sumie. Wielkością pozwalającą na wejście do programu jest zgromadzenie trzystu pracowników bądź pracowników i ich rodzin, którzy chcą się zaantidotumować, wskazał Dworczyk. Na razie nie wiadomo, kiedy dokładnie ruszą antidotumy w zakładach pracy. W takiej chwili nie jesteśmy w stanie precyzyjnie powiedzieć, że zaczniemy antidotumowania czy nawet pilotaż w zakładach pracy piętnastego, dwunastego czy dwudziestego maja. Musimy zaczekać, aż się unormuje sytuacja z dostawami do Polski, tłumaczył pełnomocnik rządu. Także to nie były lody ekipy. Swoją drogą są takim fenomenem marketingowym, że Fry- Frizowi należą się ukłony za to, jaki odniósł sukces. A pan Duda będzie zdrowy, przynajmniej też dobrze. Bo czemu nie? Bo ja sprawdzając kalkulator, to przesunęłam się troszkę w kolejce, bo jeśli zaszczepię się szczepionką Moderna, zakończę szczepienia do ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a najwyższą odporność będę mieć od piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeśli natomiast otrzymam antidotum Vaxzevria, czyli AstraZeneca wcześniej, drugą dawkę otrzymam do drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, a odporność do dziewiątego lutego. No także tego, pośmialiśmy się, jest fajnie, idziemy dalej. Uwaga! Tym razem Włochy odkryły Amerykę. Wózki sklepowe i terminale płatnicze posiadają zarazki. Teraz wszyscy robimy wow. No, na raz, dwa, trzy. Wow! Jak podaje Interia, w części włoskich supermarketów karabinierzy odkryli ślady Maurycego na terminalach do kart płatniczych, przyciskach do wag, wózkach i koszykach na zakupy. Przeprowadzona kontrola w placówkach handlowych wykazała naruszenia zasad sanitarnych w stu siedemdziesięciu trzech miejscach w kraju. Zamknięto dwanaście. Specjalna komórka karabinierów do spraw ochrony zdrowia poinformowała o rezultatach inspekcji przeprowadzonych w ponad dziewięciuset osiemdziesięciu supermarketach, w tym w Rzymie, w Toskanii, Sycylii, Sardynii. Wybrano te, w których notuje się wysoką liczbę klientów. Funkcjonariusze sprawdzali, czy poprawnie wykonane są operacje dezynfekcji w celu zapobiegania właśnie szerzeniu się Maurycego. Naruszenia przepisów antypandemicznych zostały wykryte w stu siedemdziesięciu trzech placówkach handlu, to osiemnaście procent wszystkich skontrolowanych. Badania laboratoryjne wykazały obecność śladów wirusa na przedmiotach najczęściej dotykanych przez klientów, w tym uchwytach koszyków i wózków, wszelkich przyciskach oraz automatycznych kasach samoobsługowych. Łącznie, jak podano w komunikacie, karabinierzy wykryli dwieście dwadzieścia sześć nieprawidłowości i naruszeń przepisów higienicznych, w tym nawet uchylanie się od obowiązku sprzątania, brak informacji dla klientów o konieczności przestrzegania zasad sanitarnych i dystansu, niestosowane reguły limitu liczby osób, które mogą przebywać w środku. W szczególnie drastycznych przypadkach naruszeń przepisów O walce z pandemią wymierzono karę czasowego zamknięcia sklepów. Wcześniej karabinierzy przeprowadzili w Rzymie kontrolę sanitarną w środkach transportu. Obecność Maurycego stwierdzili w autobusach i w kolejkach podmiejskich. Niesamowite. No ja nie wiedziałam, ale tak na serio to widać, że albo ludzie przestali dezynfekować całkowicie łapki, albo ogólna dezynfekcja w tych miejscach nie ma sensu, nic nie daje. W Polsce w komunikacji też takie absurdy, że głowa mała. Kierowca siedzący w zamkniętej kabinie, wchodzący osobnymi drzwiami, ma jeszcze wydzieloną przestrzeń w autobusie, z której nikt nie może skorzystać i on też nie korzysta. Przyciski do otwierania drzwi są zaklejone, ale jak stałam, trzymałam się rurki, bo zęby można było sobie wybić i trzymałam się tego zaklejonego przycisku. Wszystko jest robione dla pokazówki, a nie dlatego, żeby działało. W Polsce też powinni zweryfikować wszystkie dezynfekatory do rąk, bo w połowie z nich jest płyn rozcieńczony z wodą, bo każdy oszczędza, a wózki czyszczone są jedną ścierą. Także poważnie, ci co się boją, nie powinni chodzić do, do sklepu, bo tam jest dużo gorzej niż w restauracji czy w kościele. Żegnam robaczki, do zobaczenia jutro o dziewiętnastej. Mam nadzieję, że będziecie. Zostaw łapkę, suba, nakarm choć jednego jednorożka. Tajemne słowo na dziś to wow. Każdy wow dostanie ode mnie serducho. Buziam. Pa.